Siemanko wszystkim, z tej strony Whistler, to jest kanał o e-papierosach, liquidach, premixach i rzeczach ulatniających się w chmurze. Dzisiaj zaprezentuję wam Hellvape'a R D A S E Kit. To jest S E Kit. To jest ciekawa rzecz, powiem wam. Sprzęt od firmy Hellvape z króliczkiem, którą na pewno kojarzycie. No i macie tutaj pudełeczko, wiecie, zapakowane, wszystko zaraz otworzymy i pokażemy, co jest w środku, ale jak już widzicie tutaj, fajne, fajne, fajne rzeczy. No i witamy na stole z naszym Dead Rabbitem S E Kit. Tutaj macie, <laughs> tutaj od przodu macie oczywiście pokazane tą bazę główną, no i te nakładki trzy, łącznie cztery, bo łącznie z tą przezroczystą. Macie takie nakładki, możecie je wymieniać tak pod wygląd to bardziej, ale za chwilę wszystko tutaj pokażemy. Wiecie, tutaj takie małe. Też macie, co tu jest w środku. Tylko nie mogę złapać fokusa na to cholerstwo. Dobra, czas otworzyć paczuszkę. Zrobimy chirurgiczne nacięcie na środku. Powinno wystarczyć, żeby ściągnąć naszą folijkę ukochaną. Więc ściągamy folię, patrzcie, o ja pitole. No i oczywiście fajny ten, fajna grafika tutaj, taka lśniąca, widzicie, wszystko błyszczy zajebiście. Tylko teraz rewelka, o, super. Po otworzeniu oczywiście mamy takie właśnie tutaj nakładeczki, mamy tutaj bazę, jak widzicie, której pewnie nie wyjmę, bo jest tak mocno. O, tworzymy sobie jeszcze tutaj kartonik. W kartoniku oczywiście też mamy parę fajnych rzeczy. W kartoniku macie oczywiście, jak się już domyślacie, zgadnijcie, napiszcie w komentarzu, co jest w kartoniku. Żyrafa. <laughs> No i mamy tutaj śrubokręcik, imbusiki, do skłonka, pin i te takie śrubki do grzałek cztery i powiem wam, że to jest, to jest wszystko. Jakbyście sobie nie radzili ze sprzętem, to tu jest taki, wiesz, easter egg, tam jest schowana instrukcja. Więc pod spodem, jak zdejmiecie sobie platformę, to macie instrukcję obsługi, czyli taki cheat code trochę dla noobów, jakby ktoś sobie nie radził. No i widzicie, cholera to wyjąć teraz. No oczywiście po otworzeniu, widzicie, no i właśnie macie tutaj te wszystkie bloczki i grzałkę wkładacie tak, że łączycie ten złoty z tym srebrnym i jest gitara, czyli macie, wiecie, tutaj taki plus minus, łączycie i fajnie. I z drugiej strony takie ułatwienie, macie tutaj to wcięcie, to na tym wcięciu musi być grzałka prostopadle do niego, więc wszystko wtedy jest genialnie. A teraz wam pokażę, jak to wygląda tutaj. Patrzcie to. Jest zamontowane w ten sposób, tak jak mówiłem, plus z minusem, jest grzałka wsadzona. To jest Juggernaut, akurat taka krowa troszeczkę duża, widzicie, watka upchana i w taki sposób jest to tutaj zamontowane. Fajnie, że jak macie tam skłonka, dziurę w środku, to to z dwóch stron leci, tutaj z tej i z tej strony, tylko że ja skłonka nie mam, niestety, to wam teraz tego nie pokażę. No ale jak ktoś z was używa skłonka, to ta góra jest bardzo fajna. Bardzo lekka jest na pewno, słuchajcie, ten plasticzek jest bardzo lekki, no i podobno jest odporny na jakieś tam, wiecie, upadki, że tam nie powinien się jakoś rozwalić czy coś, więc jest wytrzymały plastik, hartowany taki, kurde. <laughs> Nie no, jest, jest okej plastik, jest mocniejszy plastik na pewno niż tak, tak wiecie, jakby można było się domyślać, jest okej. Macie te różne warianty kolorystyczne.
No i trzeba iść do testów, nie? Spróbujemy sobie, jak to tutaj smaży się z tego fajnego cacka, bo powiem wam, że tutaj airflow jest kozacki. Macie takie tutaj dziurki z dwóch stron. No i z tych dziurek sobie tutaj, wiecie, zaciągacie prosto na grzałki, więc to jest wow, więc lecimy do góry. Wróciłem na swoją pozycję z zamontowanymi grzałkami, tak jak wam pokazałem. Tutaj, wiecie, nie ma filozofii żadnej, tutaj są te dwa jaggery, trochę teraz nam watę popieprzyłem tutaj przez to otwieranie cały czas. No ale powiem wam, że tutaj fajnie to się montuje. Oczywiście zamontowałem ją wcześniej, na innych filmikach pokazałem wam, jak montuję tą grzałkę, to teraz sobie odpuszczę, bo naprawdę na każdym odcinku z górami pokazywałem, jak montuję grzałkę, więc zapraszam was do odcinków z innymi R D A, czy tam R T A, to tam napra- naprawdę wszystko sobie zobaczycie, wszystko sobie obejrzycie dokładnie, jak to montuję. No i powiem wam, że na przykład na przezroczystym się prezentuje ciekawie, macie tutaj, no wiecie, trochę się przykleja do boków, ta wata z tym olejkiem ma to jakiś swój urok zawsze, nie? No dobra, no to w takim razie wezmę sobie tu parę kropelek jeszcze do środka. Przezroczysta jest śmieszna, bo w ogóle wszystko, absolutnie wszystko widać. Teraz tutaj zobaczyć, jaka jest chmureczka z naszych jaggerów. Oczywiście oporność to tutaj jest zero przecinek dwadzieścia sześć ohma, więc sporo, ale na osiemdziesięciu watach, bo te grzałki są tak dowalone, że one potrzebują kopa, żeby się rozgrzać, więc to będą grzałki takie, nie te takie, wiecie, że szybki buszek, nie, jak na meszu się rozgrzewa, tylko ją trzeba tu dopierdolić trochę. No i tak średnio lubię takie grzałki, ale spróbujemy sobie, spróbujemy sobie tego bucha tutaj trzasnąć i będzie dobrze. Jeszcze o wielkości, to jest dwadzieścia cztery na trzydzieści trzy milimetry, no ale to jest maleństwo, widzicie, to jest maleństwo leciutkie. Budowy ja też wspomniałem, jak oglądacie uważnie, a nie przewijacie filmik, to jest plastik. I o dziwo się nie topi, nie? Hartowany plastik. Ale jaki smaczek, słuchajcie. W sensie, wiecie, to wszystko zależy od tego, jak zamontujecie grzałki, jak zamontujecie watę, jak po prostu... jaki olejek kupicie. To wszystko zależy od tego, jaki jest smak. No, na przykład nie lubicie anyżu, sobie zalejecie anyż, to powiecie, powiecie, ale chujowa góra, nie? Nie, to, to jest wszystko przez olejek. Ale tutaj mam akurat olejek, który mi smakuje. Grzałkę ja montowałem, wiadomo, ja montowałem grzałkę, czyli to jest zajebista grzałka, bo ja ją wsadziłem. Chmurzyska bym tu wielkie mógł, wielkie zrobić. Potężne chmury mógłbym dmuchać, aż chmury by, kurde, wy i moje chmury by tam weszły i bym przejął niebo. Yy, no ale... <coughs> Więc góra na pewno się sprawdza, słuchajcie, no tutaj nie mam co wam tak, wie, wiecie, jak zwykle <laughs> polecać, oj, zajebiste. Nie no, jest fajne. Jeżeli chcecie takie R D A Dual Coil, no to jest fajna sprawa, słuchajcie, airflow wystarcza. Jest, nie jest taki bardzo szeroki, ale jest na pewno wysoki. Tutaj dużo powietrza się na pewno dostaje. Możecie go sobie regulować. No tutaj macie na stronę watki, nie? Ale tutaj jak sobie zrobicie, macie na grzałkę centralnie z dwóch stron, więc jak wdychacie powietrze, to leci na grzałę i prosto do ust. A grzałki nie są tak daleko od ustnika, więc...
Więc fajnie, nie? Chmury napitala, duże, są duże chmurzyska na pewno na osiemdziesięciu watach. No te grzałki też wiecie, zależy jakie grzałki wsadzicie, ale naprawdę tutaj jest rewelka. Airflow, nic więcej, design jest fajny, macie różne kolorki. Pokażę wam jeszcze jeden kolorek, jeszcze jeden wsadzę. No zobaczcie, teraz mamy czerwony kolorek, czerwony na takim boksie. Możemy też wsadzić czarny, no pokazywałem chyba też. No kurde, no wszystko wygląda pięknie. No i takie chmury napierdziela, widzicie, nawet na czerwonym lepiej smakuje. <laughs> No żartuję oczywiście, żebyście sobie nie pomyśleli. No ale nie, fajnie wygląda, naprawdę podoba mi się. Ma taki prosty wygląd, bo jest, ale fajne, że to jest przezroczyste. Mi się na przykład podoba osobiście, że to jest przezroczyste i że jest lekkie na pewno, bo nie jedna góra, nawet mesz, coś tam, to jest ta blacha jednak, nie wiecie, tam jest kurde ciężar, a tutaj jest leciutkie. I to jest plastik i się nie topi, wszystko jest zajebiście. Chmurki robi niezłe, kurwa, i to w chwilę po prostu smak też oddaje super, w sensie, no wiecie, po prostu dobry przelot tutaj jest. Macie tutaj hu- huragan w środku, bo macie, kurde, prawie od razu grzałkę przy ustach, no nie tak od razu, no ale wiecie o co chodzi, nie macie długiego komina. To jest dripper, to jest R D A, to jest taki wygodny R D A na pewno, bo się wygodnie montuje te grzałki od boku, wsadzacie grzałki na dół, kurde, przycinacie sobie tam i kurde, naprawdę jest rewelka. Jest łatwość instalacji, fajny wygląd, fajny airflow na pewno. No i co, robi duże chmury. Co ja więcej wam mam powiedzieć, mogę wam pokazać. No. I to taka malutka chmura, nie? Czekajcie. Czekajcie, tu trzeba fokusy złapać. Jakoś. Halo! Tu jest. No. No widzicie, takie małe ten, ale to też zależy od grzałek. Pamiętajcie, dzieci, drogie moje kochane, zostawcie lajka i subskrypcję, jeżeli tego nie zrobiliście, i komentarz dla zasięgów. Albo dla mnie, jeżeli chcesz mi coś miłego tam powiedzieć, możesz napisać. No i to by było na tyle z tej recenzji. Dzięki za oglądanie. Hellvape, fajne. Macie link w opisie do nich i obejrzcie sobie sprzęt. Sprzęt w ogóle za jakieś tam czternaście dolarów około, więc spoko cena naprawdę. Z trzema nakładkami. Jedyne co, to nie macie grzałki w zestawie, no to grzałkę, grzałki musicie sobie kupić, ale widzicie, no. Myślę, że się opłaca. Dobra, już bez gadania, dzięki. I chmurka na koniec, chmurka na koniec, chmureczka na koniec. Ale tutaj to nawet kurde nie było co, jak przy niektórych podzikach to trzeba było się tam nawysilać, a tutaj po prostu pizda idzie od razu, nie?
Aha, wiecie co? Tak sobie myślałem czasami, żeby kariery nie zmienić, się nie nazwać Parowóz Tomek. Myślę, żeby mi pasowało, bo ja ciągle wapuję i tak wiecie, je, biegałbym po torach jak debil, brał tam starego na plecach i bym kurde puszczał sobie kurwa chmurkę. Co jakiś czas on by robił ciu-ciu <laughs> i bym zapierdalał. To by było to by było chore. No. I nie martwcie się, idę do fryzjera niedługo. W końcu. To jest ten czas, kiedy otworzyli fryzjerów. Ale to i tak dzwonisz piętnastego maja na przykład i dostajesz termin na drugiego czerwca. Tak to teraz kurwa wygląda. Jak macie jakieś ten fajne też wspomnienia teraz z umawianiem się do jakiegoś zwykłego fryzjera i musicie miesiąc czekać, to możecie też mi się pochwalić, bo ja też coś takiego przeżyłem. Uff, ciężkie czasy, naprawdę ciężkie czasy. Cięż, naprawdę, nie, ja muszę uff, odpocząć.